Witamy wszystkich na pierwszym showcase'ie mapek w turnieju 4 Digit Polish Tournament.
Witam wszystkich.
Jest on przeznaczony dla 4 digitów, czyli osób z rankingiem od 1000 do 9999 osób w trybie osu!catch. Jest ze mną Blue Vaporus, którego już mogliście usłyszeć.
Witam ponownie. Wtrąciłem się poprzednio.
<laughs> Ja jestem Lavi Sorrow i jestem organizatorem tego turnieju. Dobrze, zacznijmy.
A ja jestem hostem, powiedzmy.
Tak, Blue Vaporus jest 3 digitem, więc trochę za wysokie progi na nasz turniej, ale w organizacji na pewno może pomóc jako bardziej doświadczony gracz.
Dokładnie.
Dobrze, zacznijmy od naszej pierwszej mapki. No Mod 1. No, Blue Vapor, co możesz powiedzieć o tej mapie, już patrząc po samych statystykach tej mapy, czy tam może opisie mapy?
Powiem tak, jak grałem w tą mapkę, no bo wiadomo, trzeba było testować, no to szczerze nie wydawała się trudna. Jest taka powolna, nie ma jakichś tam nagłych momentów, że jak to by się wysłowić, nie ma takich momentów zaskoczenia, że człowiek nagle zmisuje.
Tak, na pamięć trzeba znać.
No, na spokojnie można sobie pograć, nie jest za szybka, więc nie trzeba mieć doświadczenia w szybkim klikaniu klawiszy, bardziej tu ceni się celność.
Tak, celność, dokładność. No, może tak pokrótce powiem, jak wyglądają kwalifikacje. No bo przeznaczony turniej jest tak dla 16 graczy, konkretnie faza pucharowa, czyli już ta po kwalifikacjach bezpośrednio. No a już na ten moment mamy zapisanych kilku więcej. No a niestety showcase jest nagrywany z dużym wyprzedzeniem, ponieważ no, nie będę dostępny, aby go transmitować na żywo w czasie końca rejestracji, kiedy to mappool zostanie pokazany wszystkim publicznemu. No i spodziewamy się jeszcze pewnie paru zapisów, więc może nawet z 30 osób byłoby zapisanych. Zobaczymy. No ale awansuje jedynie 16 graczy. Reszta niestety pożegna się z turniejem.
Jednak mapy są podzielone na takie trudniejsze i łatwiejsze w tych kwalifikacjach, ponieważ nie dość, że musimy wyeliminować paru zawodników, to też musimy ustawić ich, rozstawić może to lepsze słowo, tak aby no, najlepsi byli w drabince ustawieni z tymi słabszymi, żeby się nie spotkali już na początku turnieju, co mogłoby spowodować no, nieprzyjemne odpadnięcie czy też spadnięcie do drabinki przegranych, o której już za chwilę powiem. Przejdźmy do kolejnej mapy.
Tym razem będzie to No Mod 2.
Tak, No Mod 2 jest konwertem. Nie sugerujcie się star ratingiem, który jest w overlayu, ponieważ no niestety pokazuje on...
No nie uwzględnia poprawnego star ratingu mapy, tylko uwzględnia go ze standarda.
Tak, dokładnie. No i wracając do tego seedingu, rozstawiania graczy, to mappool jest ustawiony tak, żeby jedna mapa była łatwiejsza z modów, chociaż no w no-modzie to jest mała różnica, ale w innych zobaczycie, że jednak jest różnica pomiędzy mapkami. Co tu więcej powiedzieć? Tak, jest tak to stworzone, żeby po prostu ci lepsi gracze o te czołowe pozycje walczyli między sobą i na podstawie wyników z tych trudniejszych map raczej spodziewamy się różnic jakichś w tych miejscach zajętych wynikach. Każda mapa ma spinner, to też jest ważne, ponieważ no, spodziewam się przynajmniej kilku bezbłędnych wyników na mapkach, no i wtedy spinner zadecyduje o pozycji. Tak, kwalifikacje to mają miejsce dla graczy ustalane na podstawie sumy miejsc zajętych na mapach, każdej z map. Im mniejsza suma miejsc, tym lepiej. Czyli na przykład jak ktoś wygrał wszystkie 8 map kwalifikacyjnych, no to będzie on tylko sumę wynoszącą 8, czyli najmniejszą możliwą. No i każda jakby większa suma to jest gorszy wynik, wiadomo.
Tak, turniej też ma drabinkę przegranych, czyli już w fazie pucharowej po kwalifikacjach. Jeżeli ktoś przegra swój mecz 1 na 1, to nie odpada od razu z turnieju. Ma jeszcze szansę na zwycięstwo nawet, ponieważ trzeba przegrać dwa mecze, żeby odpaść z turnieju. Jeżeli gracz z drabinki przegranych będzie w finale grał ze zwycięzcą drabinki wygranych, no to jeżeli on pokona zwycięzcę drabinki wygranych, to grają oni ponownie map z grand finału, z wielkiego finału i wtedy wyłaniamy zwycięzcę turnieju. Trochę miszmasz, ale na pewno jest to lepiej napisane, niż powiedziałem. Dobrze, bo tak pomijamy te mapki, które były. Na pewno gracze zauważyli, że No More 2 był dość trudną mapą.
Konwerty zawsze są lekko trudniejsze też.
No tak, ale widziałem, że mamy paru fanów konwertów zapisanych.
Z innych względów. To się ucieszą, widząc tą mapkę. Teraz obecnie widzimy HD1, <clears throat> który jest P.
Tak. Jest AR9, więc takie dość klasyczne AR. Nie powinno ono sprawiać problemów graczom. No i jest to łatwiejsza z map Hiddena, które mamy w kwalifikacjach. Spodziewam się paru FC, chociaż no słyszałem, że tam niezbyt chętni są do grania modów nasi gracze. A nie ukrywajmy, jest to bardzo ważne w turniejach. Dobrze, mapka zmierza już do końca. Krótka mapka. Jedna z najkrótszych w kwalifikacjach. Ogólnie wszystkie mapki są dość krótkie, ponieważ chcielibyśmy, żeby te kwalifikacje przebiegły sprawnie.
Sprawnie, szybko.
Dobrze. Kolejna mapa. Convert HD2.
Jedna z już bardziej trudnych mapek w tym map poolu. Ze względu na to, że po pierwsze AR jest już 8,5, to dla graczy, którzy są przyzwyczajeni graniem AR9, może być już trudniejsze. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, to już jest konwert. Konwerty zazwyczaj, tak jak mówię, to z mojego doświadczenia, konwerty są zazwyczaj trudniejsze.
Tak, no to mapka na pewno będzie wyzwaniem dla wielu graczy.
Ale mimo że to pierwsza faza, to jednak nie myślcie, że będą tutaj najłatwiejsze mapy, ponieważ one mają właśnie wyznaczyć miejsca poszczególnych graczy, stworzyć jakby ranking 4 digitów już na starcie, zanim oni będą grali mecz versus, no, przeciwko sobie. I no powiedzmy ten map pool kwalifikacji jest na poziomie ćwierćfinału, a może nawet niektóre mapy wykraczają poza ten poziom. Także nie zniechęcajcie się. Pierwsza runda będzie miała zdecydowanie łatwiejszy map pool. A tutaj jeżeli nie wcniecie, żadne zaskoczenie, nie będę ukrywał. No nie oczekuję tutaj wielu FC. Może od kilku graczy spodziewałbym się go, ale no to jest jedna próba, którą będziecie mieli podczas kwalifikacji. Ponieważ kwalifikacje będą wyglądać tak, że zapisujecie się na jakieś tam lobby, które będzie wam pasować i będzie kilkadziesiąt. Po prostu, żeby każdy sobie radę zagrał z sędzią najlepiej. Chociaż późniejsze fazy można już grać bez sędziego, jeżeli będziecie sobie sami sędziować zgodnie z zasadami. Ale kwalifikacje z sędzią jednak, żeby to wszystko sprawnie przeszło. O nie, nie pobrałem replaya. Sekunda, szybka akcja. Tak, tutaj replay jest nie w moim wykonaniu, a w wykonaniu naszego 3 digita.
Tak. Niestety nasz główny host zapomniał pobrać, ale się zdarza, nie będziemy oceniać.
<laughs>
Naszą kolejną mapką będzie HR1 Spec Sila Stressor. Mapka wraz z HR-em ma 9,8, więc już może lekkie problemy sprawiać dla ludzi, którzy nie są przyzwyczajeni do grania takiego AR-a.
Tak, jest to wysokie dość AR. Chociaż no, później będzie AR10 w Hard Rocku i to praktycznie tylko. <laughs> Mam na myśli oczywiście jakiś finał czy półfinał. Aczkolwiek półfinał może jeszcze zawita tam jakaś mapka R9.8, ale to byłaby naprawdę, naprawdę trudna. Hard Rock jednak jest znany z tego, że jest wysokie AR. No i co powiesz o tej mapce, bo wydaje się ona dość trudna.
No, z mojej perspektywy ja bym inaczej uznał, ale ja mogę się domyślać, że dla kogoś, kto nie jest przyzwyczajony do grania HR, może lekkie problemy sprawiać. Nie ma tutaj jakichś takich space jumpów, które często się zdarzają już na wyższych poziomach na HR-ze. Po pierwsze, AR jest dość jeszcze niskie i mapka jest jeszcze na łatwym difficulty.
No ja tu widziałem takiego jumpa, który też było trzeba pamiętać <laughs>
Może jest, może już mi wyleciał z pamięci tą mapkę trochę dawno.
Nie taki, że na pamięć, ale na tym poziomie to jednak ten czas reakcji graczy nie jest taki duży. Ja myślę, że też bym tego nie efcnął przy pierwszej próbie. Ale może ktoś dacie radę, panowie i panie.
No dokładnie. No nie ma tutaj praktycznie hyperdaszy.
No, tak. Będziecie mieli jeszcze tydzień na przygotowanie, odkąd ten map ujrzy światło dzienne, także na spokojnie powinno się udać.
Poćwiczyć, zapamiętać konkretną pozycję, na której zazwyczaj padacie, czy tam misujecie i raczej mapka jest do wzięcia.
Tak.
No i pamiętajmy o spinnerach, bo czasem mogą zadecydować o naszej wygranej albo o lepszej pozycji.
W wysokim ustawieniu w klasyfikacji, kwalifikacji mapy. Klasyfikacji. Dobrze, idziemy do HR2. Dużo wolniejsza mapa jak na Hard Rock. Powiem tak, sporo się <laughs> naszukałem, żeby ją znaleźć, żeby odpowiadała moim potrzebom do turnieju. Mapka jest nietypowa, trzeba to przyznać. No ale konwerty często są nietypowe, jednak tutaj AR po dodaniu Hard Rocka wynosi 9,24. Bardzo specyficzna sprawa. No i jest bardzo wysokie BPM jednak. To trzeba przyznać. Ale nie wpływa to jakoś mocno na mapę. Nie da się tego zauważyć. Jeżeli ktoś by grał pierwszy raz nie widząc tego, to by nie wiedział, że jest aż takie BPM, chyba że jakiś specjalista od mappingu. Jak widać, część map jest nierankingowa. Nie będziecie mogli podejrzeć innych graczy zagrań na tej mapie.
Ale to nie jest zasada ani reguła, więc proszę się nie kierować tym.
<laughs> Gram oczywiście ze scorem V2, który sprawia, że maksymalny wynik na mapie bez spinnerów to jest 1 milion. Aktualnie mody takie jak No Mod, Hidden, Hard Rock, znaczy No Mod to nie jest mod, ale Hidden, Hard Rock, Double Time nie zwiększają punktów zdobytych za ich dodanie. A i właśnie, ważna sprawa. Przy modach Hard Rock i DT pozwalamy graczom dodać sobie mod Hidden, jeżeli chcą, jeżeli łatwiej im się czyta mapkę, prędkość jej. Może wtedy będzie łatwiej, spróbujcie tak, tym sposobem i tym, zobaczymy. Sami zobaczycie, co wam bardziej pasuje.
No nie zapomnijmy wspomnieć, że wszystkie mapki gramy właśnie ze Score V2 i z no modem. Zawsze, nawet na no modzie.
Tak. I z no-failem, bo no-fail sprawia, że nie failniemy.
No, wspomniałem, no fail, tak. Tak.
Tak, z no-failem. Nie failniemy, a nie zmienia on score'u zdobytego przy skorze V2. Dalej jest to współczynnik 1.00. Teraz mapa DT2 naszego polskiego mapera FOBA. Jest Salad, AR7. Myślę, że może być sporo dobrych wyników na tej mapie, mimo że jest to mod. Mapa dość długa, bo po dodaniu DT ma jeszcze ponad 2 minuty. Ale jest przyjemna do grania. No jest to łatwiejsze z mapek w tym modzie. Tak jak poprzednio mieliśmy trudniejszego CTB specyfika, czyli przeznaczonego do osu!catch Diffa. Był trudniejszy ten w Hard Rocku niż Convert w Hard Rocku. Tak tutaj mamy łatwiejszego CTB Diffa niż Converta. Co zaraz się przekonacie, drodzy Państwo, ponieważ DT2 to jest naprawdę trudna mapka, jeżeli nie najtrudniejsza. A co do tej mapy? Przyjemna. Nie trzeba dużo daszować. I spinery są ważne. Może nie zrobiłem najlepszego, ale <laughs>
Jestem pewny, że ktoś inny będzie mógł w stanie zrobić lepszy spinner.
jeszcze później sobie porównać wyniki z moimi.
No i brak hyperdaszy, ale to ze względu na to, że to jest salad. Salady nigdy nie mają hyperdaszy.
No chyba, że ktoś doda Hard Rocka. To już.
No tak, ale niestety nie jest to możliwe.
Tak, na turnieju nie jest możliwe dodanie Hard Rocka, do Double Time'a jedynie Hidden, tak jak już wspominałem. To samo dotyczy Hard Rocka. Do Hard Rocka można dodać również Hidden jedynie. Dobrze, przechodzimy do ostatniej mapki kwalifikacji. Najtrudniejszej, jak już wspominałem. Jest to AR8.2 przed dodaniem DT. Także bardzo szybka mapa. Ale może o tym jeszcze nie wspominałem, ale też na pewno było gdzieś napisane. Są to swego rodzaju poszukiwania graczy do reprezentacji Polski na turniej 4 Digit World Cup, czyli odpowiednik CWC, ale dla 4 digitów. No i akurat Double Time jest mocno obsadzony już, <laughs> także mapki są może trochę trudniejsze niż w Hard Rocku czy w Hiddenie.
Ale także no da się to efnąć. Jest to poziom hard. Star rating jest mniejszy niż poprzedni salad. Wiadomo, konwerty mają trochę niższe star ratingi w porównaniu do poziomu trudności, ale no szybkość tutaj jednak robi swoje.
No i uwzględnimy właśnie, że to jest AR8.2 na double time, przez co ludzie nieprzyzwyczajeni też, jak w przypadku HR-a do czytania takich AR-ków, mogą mieć niezłe problemy.
Tak.
Plus mapa wymaga dość dużej precyzji, z czego widzę, więc
Tak, jest bardzo mało daszy, ale trzeba dobrze chodzić po prostu łapaczem. Oj, mam nadzieję, że dużo tych lagów nie było, bo widziałem właśnie akurat na spinnerze się przycięło. A zobaczymy wszystko. Tak, no i 16 najlepszych graczy awansuje, jak już wspominałem. No i zapraszamy do ćwiczenia Mappoola. Wszelkie uwagi, komentarze możecie wrzucać na naszym serwerze Discordowym w kanale Mappool Feedback.
a wam życzymy jak najlepszych wyników.
Tak, i obyście wszyscy się zakwalifikowali. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie.
No dokładnie.
Powodzenia.